Cześć!
Cześć! Żeby trochę odpocząć od tej rowerowej rutyny, w końcu ruszyliśmy w góry.
Tak, jesteśmy w Dolinie Prosieckiej, którą będziemy sobie właśnie wędrować. Później pójdziemy sobie zielonym szlakiem na Prosiek. Dobrze mówię?
Tak.
Dobrze mówię. A później będziemy wracać Doliną Kwaczańską.
Kwaczańską, dokładnie. Czyli jesteśmy na Słowacji.
Czeka nas około 21 km wędrówki.
W formie pętli, także bardzo tak fajnie będzie.
A że nigdy tu nie byliśmy, to jesteśmy bardzo ciekawi, jak to wygląda.
I co nas czeka? Wiemy, że będą jakieś drabinki. Wiemy, że jakiś wodospad, pewnie taki niewielki. A co więcej?
Chyba za dużo nie czytaliśmy na ten temat, więc będziemy relacjonować na bieżąco.
No, jak mieliśmy czytać, jak to wczoraj ustaliliśmy po południu.
<laughs> No tak, bo miały być rowery, a w końcu wyszło, że jedziemy w góry.
Także zapraszamy. Dolina Prosiecka znajduje się w Górach Choczańskich, które przecina w poprzek. Nie jest ona długa, bo licząca zaledwie 4 km, ale za to uchodzi za jedną z najpiękniejszych dolin na Słowacji. Oprócz płynącego potoku znajdują się tu też inne atrakcje, jak stalowe stopnie, drabinki czy mostki. Już początek pokazuje, że będzie dzisiaj ciekawie.
Już tam w oddali widzę jakieś kładki.
O, super! <laughs>
Także zobaczymy, idziemy.
Ale powiem Wam, że jest fantastycznie. Klimatem trochę przypomina to albo Diery, Małej Fatrze, albo Słowacki Raj. Oczywiście tutaj w skali mikro. Trochę taki zarośnięty tutaj ten szlak. Ciekawe, jak często jest on odwiedzany. Bo nie wygląda, żeby tutaj tłumy chodziły, chociaż tam na początku te skałki były wyślizgane. Po przejściu około 2,5 km rozpoczęliśmy już podejścia. Zobaczymy, ile tych przewyższeń tutaj się złapie. No naprawdę nie ogarnialiśmy tej trasy, jak to z przewyższeniami wygląda. Jedynie wiemy, że idziemy tak niebieskim szlakiem przez Dolinę Prosiecką, później zielonym szlakiem na Prosiek i do Doliny Kwaczańskiej i czerwonym przez Dolinę Kwaczańską, a wrócimy żółtym. Jesteśmy przy wiatce i tutaj jest odbicie w stronę wodospadu, do którego właśnie teraz sobie ruszymy. 10 minut.
Jesteśmy przy wodospadzie, ale nie jest on jakiś taki spektakularny. Nieduży, można powiedzieć. No, w porównaniu do naszej Siklawy czy Siklawicy to nie ma porównania. Ale jest urokliwy. I wróciliśmy już na niebieski szlak. Mhm.
Śmieszna ta drabinka, co?
No.
Krzywa.
Wow.
O, myśleli, że tak łatwo będzie.
No tak. Od tego wodospadu ponownie ciekawiej się zrobiło.
O tak, już przed nami widzę dwie drabinki. Także tutaj idziemy teraz takim wąwozem. Bardzo fajnie. Nie podoba mi się. Fajnie, że tu przyjechaliśmy.
No.
Bo pomysł na tą trasę w sumie to już mieliśmy 2 lata temu.
Dwa czy w zeszłym roku?
Czy w zeszłym roku?
W zeszłym roku, jak na Siwym Wierchu byliśmy, tak.
W zeszłym roku. O, tak.
Bo patrzyliśmy właśnie na tą dolinę.
No i jakoś tak zapomnieliśmy, zapomnieliśmy. I wczoraj Kamilowi się przypomniało, że przecież chcieliśmy tutaj przyjść. A swoją drogą, to jeśli nie widzieliście naszego filmu z Siwego Wierchu, to też na niego zapraszamy bardzo serdecznie.
I oczywiście to będzie karta podpięta.
Bo to naprawdę przefantastyczna trasa.
Tak. Potwierdzam. To wygodna w porównaniu do tamtej.
Tak, a tu uważaj, bo ślisko jest.
Mhm. Fajnie.
No, mi też się podoba. Dobry plac zabaw.
Tak. A jak dolinka tutaj fajnie wygląda.
No ja też zaraz zobaczę, tylko skończę cię nagrywać i wchodzę.
Przed chwilą były drabinki, to teraz są klamry. Pełna różnorodność.
Doszliśmy właśnie do skrzyżowania szlaków niebieskiego i zielonego. I teraz będziemy właśnie tym zielonym wędrować na Proseczne. No, według tej tabliczki godzina 15 na szczyt. Jeszcze kawałek podeszliśmy tym niebieskim i zobaczcie, jakie tutaj fajne widoki. Ale już wracamy, bo prawdopodobnie trzeba będzie wejść o tutaj. Co to za jakiś krzaków przedzieranie? O, jest ławeczka, to sobie zasiądziemy i zjemy. Bo trzeba złapać trochę kalorii przed podejściem. Najedzeni możemy atakować szczyt Proseczny. Duchota niesamowita.
Duchota. Też się już upociłam, także nie wiem.
Ale tam chyba małą fatrę widać.
No tam ma wielki rozsutec, tak?
Mi się wydaje, że Wielki Rozsutec, później ten Stoch i tam dalej Wielki Krywań.
Może być. Trzeba będzie się wybrać.
Trawę widać, ciebie nie widać.
No, dzicz niezła. Widać, że tutaj mało ludzi chodzi.
A co tutaj się dzieje? Co ty robisz?
Malinowe Eldorado.
No dużo jest malin. Ja też sobie podjadam. O.
Żeby nie było, jak jest sierpień, to i musi być jakiś kadr z wierzbówką kiprzycą. Chyba faktycznie nie jest ten szlak za bardzo uczęszczany. Naprawdę. Wąska ścieżka. No i w sumie dosłownie parę osób nas minęło. A gdzie ty żeś tam wlazła?
No i wywiódł mnie chłop w maliny.
<laughs> Dosłownie.
<laughs> Dosłownie jakieś pokrzywy.
Jesteśmy na grzbiecie, wędrujemy w stronę szczytu. A przed nami Jezioro Liptowskie, a za nim Niżne Tatry. Tam też widać stoki Chopoka. A co w trawie piszczy? A Paulinka w trawie piszczy. Co to za pojemnik?
O, zeszycik.
O, czyżbyśmy na szczyt dotarli?
Tak.
Jesteśmy na szczycie, ale długo tu nie zabawimy.
No nie wiem, jakieś mrówki czy co to, <laughs> jak to się nazywa.
Tak, mrówki ze skrzydłami takie tutaj.
Mrówki ze skrzydłami są tak upierdliwe, że nawet nie można sobie posiedzieć, a widoczek jest przepiękny, bo za nami są Tatry.
O. Tatry zachodnie.
Tatry zachodnie. I po drugiej stronie właśnie wspomniany już przeze mnie wcześniej Siwy Wierch.
Dokładnie. Nie dało się tam wysiedzieć. Przegoniły nas te owady. O, jeszcze trochę tutaj jest ich. Ale Tatry jak na dłoni. Piękne.
Zeszliśmy już tym zielonym szlakiem z tego prosecznego i jesteśmy właśnie na niebieskim, a to oznacza, że do Kwaczańskiej Doliny mamy z jakieś pół godzinki dojścia. Od razu też klimat zrobił się fajniejszy, mam skałki, jest chłodniej, także fajnie, bo już końcówka tamtego zielonego szlaku się nużyła. Paulinka to tak zasypia na szlaku.
No już bym mogła się gdzieś położyć na jakąś drzemeczkę.
Tak?
No.
Oj, oj, oj.
Trochę kawy mi już brakuje.
Oj, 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 oj.
No, jakoś idę.
I może jeszcze kofolki.
O, kofolki to bym się napiła, tak obiecałeś mi. Dlaczego jeszcze nie było kofoli do tej pory?
No nie wiem. To idziemy poszukać. Może w Kwaczańskiej Dolinie.
Idzie akože na pamiatku. Nechaj.
Wyszliśmy sobie jeszcze na punkt widokowy na tą całą Dolinę Kwaczańską.
Nazywa się bardzo ładnie, bo mały rohacz, tak?
Tak, Mały Rohacz, dokładnie.
Mały, mały rohacz, czyli takie nawiązanie.
Do Tatr, no, które są niedaleko.
<laughs>
A na Rohaczach kiedyś byliśmy, trzeba znowu będzie odwiedzić.
Ale właśnie tak jak szliśmy, to po sobie pomyślałam, że może byśmy odtworzyli tą trasę, którą wtedy szliśmy.
A nie, tamtej trasy to nie będziemy odtwarzać.
<laughs>
Lepiej nie mówić, co my tam wymyśliliśmy. No, ładnie to wygląda. Skałki w koło. A z jakieś kilkadziesiąt minut temu wędrowaliśmy tam górą.
W bufecie tuż przy wyjściu z Doliny Kwaczańskiej żeśmy się posilili. Co dobrego żeśmy
No jedliśmy langosza i piliśmy kofolę. W sumie ta kofola to taki obowiązkowy punkt. No.
Oczywiście. <laughs>
A langosza to wzięliśmy
Dwie porcje, tak, no.
dwie porcje, a w sumie to mogliśmy wziąć jedną. Bo tak się obżarliśmy, a czekają nas jeszcze około tam ile?
I na pół zjeść, tak.
Godzinę.
Niecałe 6 kilometrów, no.
Jeszcze mamy niecałe 6 km do przejścia, chyba będziemy się toczyć.
No to poturlamy się, czemu nie? <laughs> I będziemy wracać już na parking w Dolinie Prosieckiej. I jeszcze widoczek z tego żółtego szlaku prowadzącego do Doliny Prosieckiej w stronę Tatr Niżnych. Ale bardzo fajna ścieżka tym żółtym szlakiem prowadzi.
Tylko dlaczego pod górę?
No nie wiem, no tak widocznie musi być. Ale idziemy praktycznie z krajem lasu, w cieniu, także jest super. Ale mamy fajną ławeczkę z pięknym widokiem.
Że aż szkoda było nie skorzystać z tego.
Zaraz wam pokażę. Sobie pięknie siedzimy. Ryjek się cieszy, bo z każdej strony widoki.
I co ty tam widzisz?
No jak to za moimi plecami pięknie Tatry wyrastają. Tutaj po lewej stronie Niżne Tatry. A przed nami jeszcze nie widać, ale Wielka Fatra, a później Mała Fatra.
No jest ładnie, jest widokowo.
Jesteśmy z powrotem już w Dolinie Prosieckiej.
Zatoczyliśmy pętlę 21-kilometrową.
Czy 22? I jak Ci się podobało? Jak Twoje wrażenia?
No, podobało mi się bardzo, a co ja mam mówić? Zresztą sami widzieliście w filmie.
Dokładnie. Na początku ciekawe tutaj ta dolinka, drabinki, jakieś kładki.
Chaszcze. Oczywiście Kamil wywiódł mnie w maliny.
Też, tak.
<laughs> No, był szczyt.
No, ale tak.
Tak, było coś dobrego do jedzenia.
Ale Prosiecka Dolina, jakbym miał porównać do Kwaczańskiej, to jednak zdecydowanie mi się bardziej podobała.
Tak, mi tak samo. No i ten ostatni fragment szlaku, to znaczy się ten żółty szlak, te łączący te dwie doliny, no to jest przepiękne.
Ojej, ten żółty. Piękny. Cały czas mieliśmy widoki, także w ogóle się ta droga nie <laughs> nudziła.
Nie nudziła, nie, nie, nie.
No nic, to kończymy tą wycieczkę. Jeszcze zostało nam ze 200 metrów do parkingu i będziemy wracać do domu. Także do następnego. Trzymajcie się.
Cześć!
Cześć.